2020 wychodzi zestaw 30370. Ludzie. Cześć! Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś tak jest, polibaszek. Wy wiecie doskonale, że ja lubię polibaszki. A lubię w ogóle bardzo dużo rzeczy, lubię klimat morski, jak wiecie nawet doskonale swoją firmę nazwałem nawet od przystańklocków.pl, czyli związany temat jest z morzem. Lubię wszelkie tematy podwodne i podoba mi się w ogóle ta seria. Co mi się jeszcze podoba? Podoba mi się też nowa opcja na YouTube, że jak się kliknie przycisk lajkowania filmu, to się pojawia ten taki dźwięk fajny. Mam nadzieję, że widzieliście, napiszcie mi, co o tym sądzicie. Natomiast, moi drodzy, spotykamy się no właśnie z tym polibagiem i wiele rzeczy mnie cieszy, wiele też mnie martwi. Ten polibag póki co jest już osiągalny, chociażby na Allegro, niestety uważam, że w astronomicznej cenie. I to jest pierwsza rzecz, która mnie martwi, że ten polibaszek kosztuje 3 dychy. No, trzeba się przyczaić, żeby on był jednak trochę tańszy, bo jednak 3 dyszki, sami przyznacie, trochę dużo. To jest chyba mój najdroższy polibag w moim życiu, jednak się połasiłem na niego. Druga rzecz, która mnie martwi? Czy martwi mnie coś jeszcze? Chyba nie, ale dobra, wyświetlalność tego filmiku mnie martwi, więc możecie teraz go kliknąć, obejrzeć i szybko zmienić sytuację. Moi drodzy, mam w ogóle wrażenie, że ten polibaszek jest ciut duży. Oczywiście my takie gabarytowo polibaszki już nieraz otrzymywaliśmy, ale to żebyście mieli tą świadomość, jeden z tych właśnie większych polibaszków. No i moi drodzy, zaraz otwieramy i zobaczymy, z czym to się zje. Chociaż oczywiście nie polecam wam jeść tych klocków, chociaż za 3 dychy to powinny być jednak smaczne. No ja rzadko kiedy jadam obiady za 3 dychy, więc jednak powinien być ów ten obiad smaczny. Oczywiście większość z nas kupuje go dla jednego elementu, a nawet dwóch, dla płaszczki i ewentualnie tego tutaj koralowca. Instrukcja rzuca nam się w oczy, jest ona całkiem duża, natomiast też ładnie pachnąca, bo ja aż tutaj, a siedzę z pół metra od tego miejsca, czuję zapach tej instrukcji. Nie, jednak gabarytowo normalna, ale papier ma zdecydowanie lepszy niż przyzwyczajają nas do tego polibaszki. I to jest good news, moi drodzy. Tutaj prezentację tych większych zestawów. Jak doskonale również wiecie, nie jest to pierwszy zestaw z tych Explorersów podwodnych. Ten również się u mnie pojawił. Zresztą nawet tutaj można by rzec trochę straszy z boku, więc jeżeli nie widzieliście i chcecie usłyszeć moją opinię, to zapraszam. W ogóle ciekawostka jest, że nawet mi te ekstra morskie jeszcze tu leżą, tak na marginesie. Dobra, moi drodzy, może nie traćmy czasu, może sobie to zespeedbuildujemy i ocenimy sobie wtedy ten zestaw. No to jest w ogóle ciekawe. No dobra, moi drodzy, mało elementów, ale nie przyszliśmy tutaj dla elementów, tylko, znaczy w sumie dobra, przyszliśmy właśnie dla elementów w sumie. Dobra, dajcie mi, moi drodzy, sekundkę i ja minutka 8 i mamy zbudowany zestaw, tak?
No i moi drodzy, w pełni zbudowany zestaw prezentuje się w taki oto sposób i ciężko nie mieć wrażenia, że faktycznie jak za trzy dychy to trzeba być mega zapaleńcem, by jednak za taką cenę ten polybag nabyć. Ja myślę, że on lada chwila się pojawi w znacznie korzystniejszych cenach, więc jeżeli macie na niego tutaj, ślinka wam cieknie na jego widok, zdecydowanie myślę warto tą chwilę poczekać. Gdyż tak jak mówię, no klocuszków tu jest mało, chociaż oczywiście głównie kupujemy to dla kilku elementów. A jeden z tych elementów jest chociażby taka rafa koralowa, którą tu teraz widzimy. To jest ten taki nowy, różowy, bym powiedział, kolor występujący w LEGO, chociażby hidden side'owe komórki, Parker taki kolor mają. Jest on niesamowicie faktycznie ciekawym elementem, mówię jako rafie kolorowej, tym bardziej, że widzimy, że tutaj będzie można świetnie te rafy w wieloraki sposób sobie łączyć. Ja się dziwię, że w jednym zestawie nie mam takich naprawdę popisowych, ogromnych krzaków tej rafy, ale może to będzie przyszłość tej serii i trzymam kciuczki, by właśnie to była przyszłość tej serii, by ta seria w ogóle miała jakąkolwiek przyszłość. Jeżeli miałem powiedzieć coś, co mnie boli, to z jednej strony podoba mi się to, że wiecie, w tych większych zestawach mamy tutaj poruszany też temat chociażby właśnie zaśmiecenia morza, że tutaj jakieś śmieciuchy występują i tak dalej. Uważam, że takie elementy powinny być w każdym absolutnie zestawie, żeby też nas jakoś uświadamiał w jakikolwiek sposób. I tutaj naprawdę kilka elementów takich śmieciuchów byłoby znacznie lepiej. Moi drodzy, tak, jeżeli przechodzimy już do tych lepszych elementów, bo właściwie wszystkie minusy już wymieniłem. Troszkę mało klocków, jakby było po prostu trochę więcej, byłoby fajnie i cenka. Tutaj nasz pojazd no nie jest za specjalny, a z tego boku nawet bym powiedział trochę razi, po prostu chciałoby się jednak to jakieś śmigiełko mieć, wzorem chociażby serii Aquazone, no ale powiedzmy okej, to jest taki silnik, który tu wypluwa tą energię i nie ma śmigieł i jest bezpiecznie i ten pan sobie nie potnie nóg i on jest wam pewnie wdzięczny, ten pan, Lego, tak zrobiliście, a tutaj Klockozaur wymyśla jakieś głupoty. Bardzo prosty pojazd z innych boków, wręcz mówię, tutaj kanty bolą, no nie jest za specjalny, ale kto dla niego kupił zestaw? Raczej, moi drodzy, nikt. Natomiast jeżeli przechodzimy już do Hipka, no to tu się robi pięknie. On mi z jednej strony przypomina trochę serię Alpha Team, która również niedawno miała swoją recenzję, ale to ma przecież szary element na gaciach. W ogóle spójrzcie, to jest jeden element i troszkę mnie to zawodzi, bo jednak chyba wolałbym, żeby ta szybka w jakiś sposób była podnoszona. No ale cóż, moi drodzy, nie można mieć wszystkiego. No ale dobra, tak on wygląda, to spójrzmy. Nie, no wygląda ładnie, naprawdę. Nawet spokojnie go widzę w jakichś kosmicznych mockach Star Warsowych. No chyba go rzucimy sobie do najbliższego może mocka z Akodem, co sądzicie, moi drodzy? Tutaj dwie lampeczki, akurat w tym wypadku kolor mają czarny kolor, chyba że to kamerki, nie wiem, nie nurkuję, nie znam się.
Ale nie, no chyba raczej latarki to będą na głowie, prawda? Chciałoby się też chyba, żeby miały ciut inny kolor niż czarny, ale też nie będę tu wybrzydzał. No i jest to ciekawy element, chociaż faktycznie gdy go nakładam na głowę, wydawać się może, że jest całkiem sporych rozmiarów, no ale widocznie tak to w życiu wygląda. Buźka hipka jest absolutnie normalna, minimalny ból, ale kostium już tu płetwonurkowy jak najbardziej ok, a myślę, że nawet go troszkę docenię, bo gdy porównamy go sobie chociażby z takim, gdzie jest tamten właśnie typas, gdzie jest typas z tego, no i typas z tego uciekł, ja mu się nie dziwię, bo on akurat nie był specjalny. O, gdy porównamy go sobie chociażby do typasa innego, właśnie z tamtego zestawu, no to nawet jest bardzo dobrze, bym rzekł. Choć oczywiście tamten nurkował w statku, ten nurkuje bezpośrednio w wodzie. Pełno elementów, jakieś jeszcze tutaj wskaźniki, suwaki, nie, no jest naprawdę ok. Przy tamtym figurce mówiłem, że mam lekkie zastrzeżenia, że tam się dzieje za mało, tutaj już tych zastrzeżeń nie mam. To taki nurek, ale bardziej zaawansowany niż mniej zaawansowany. Z tyłu również też się coś dzieje, jest jak najbardziej spoko. Jednak tym, co interesuje nas wszystkich chyba najbardziej, prawda, jest ta płaszczka, więc następuje prezentacja. Ładny, ładny, naprawdę ładny element, duży. Jak widzimy, od spodu ma również tu takie study, że możemy je do czegoś przyklockować, bo ona się faktycznie fajnie trzymała. Minimalnie brakło mi, by tutaj jakiś stojaczek był z przeźroczystych, transparentnych klocków, bo ona mogła faktycznie, tak jak mamy zaprezentowane to na opakowaniu, tak chociażby w tym powietrzu być. Tak jak mówię kolejny raz, więcej klocków, kilka więcej klocków i nawet te trzy dychy by tutaj broniło tą cenę. Tak wyglądają płaszczki, moi drodzy, jeżeli byście kiedykolwiek ciekawi. Element naprawdę twardy, tu się nic nie wygnie, nic złego nie stanie. Od spodu już brak jakichkolwiek nadruków. Nie, no jest naprawdę ok. Moi drodzy, podsumowując, 30370 jest naprawdę fajnym polibagiem, na który mi się czekało, naprawdę czeka cały czas całkiem spore grono osób. Tak jak mówię, jeżeli ono trochę stanieje, to jest jak najbardziej warto się, myślę, nad nim pochylić. Chociażby dla płaszczki, całkiem ciekawego hipka, czy tego elementu rafy koralowej. Chociaż ten tutaj na głowę element też jest spoko, ten kask. Także myślę, że jest zdecydowanie się nad czym pochylać. Osobiście wolę ten za 3 dychy niż ten za 4 dychy, taka jest moja opinia. No i cóż, mam nadzieję, że wam się ta recenzja podobała. Mam nadzieję, że jakieś zdanie sobie o zestawie wyrobiliście. Jeżeli tak faktycznie było, to będę wam bardzo wdzięczny za jakąś subskrypcję oraz nadrobienie innych moich filmów, takich jak chociażby Aquazone tutaj wspomniany, czy coś jeszcze się działo, może nie pod wodą, ale na wodzie działo się chociażby to, więc wpadajcie, zaglądajcie, lajkujcie i nie zapominajcie o subskrypcji. Ja wam dziękuję za kolejną wspólną recenzję, mam nadzieję, że widzimy się wkrótce w kolejnych. Bye!